Pochwalony Jezus Chrystus. Piątek, kończy się tydzień, a my chcemy wznosić oczy do dobrego Boga. Cieszyć się, że Bóg jest z nami. On w naszym sercu króluje. Przyjmij Go na nowo dzisiaj, aby wypełniać Jego wolę. Ewangelia dzisiaj brzmi tak. Jezus wędrował przez miasta i wsie, nauczając i głosząc Ewangelię o Królestwie Bożym. Chciałbym, żebyśmy zatrzymali się na tym wędrowaniu Pana Jezusa, bo nasze życie też jest wędrówką z Bogiem. Ma być wędrówką z Bogiem. O to chodzi, żebyśmy codziennie szli za Jezusem. Wędrówka z Bogiem. Czy pielgrzymujesz? Czy twoje życie jest pielgrzymką, jest wędrowaniem? Możesz to poznać między innymi po tym, że wędrówka ma cel, pielgrzymka ma cel. Zmierzam do czegoś, zmierzam do czegoś w życiu. A jeżeli nie jestem pielgrzymem, to się gdzieś kręcę w kółko, kręcę się. Kolejny dzień kręcenia się w kółko, życie bez celu. Znowu to samo w moim życiu. To nie jest pielgrzymowanie. Pielgrzymowanie jest z wizją. Mam cel życia. Chcę służyć, chwalić dobrego Boga, iść za Nim, pełnić Jego wolę, służyć tam, gdzie mnie zaprasza. To jest bycie pielgrzymem. A może jest tak, że modlimy się, ale doświadczenie nasze wewnętrzne to kręcę się w kółko cały czas. Tu nie chodzi o te same błędy, czy, ale chodzi o to, że nie mam celu życia. Jeżeli tak jest u ciebie, to spróbuj go odbudować. Jesteśmy ludźmi wiary. Jesteśmy ludźmi, którzy wznoszą oczy ku Bogu. Tam jest nasz cel, to jest niebo. Popatrz na to, czy coś nie potrzebuje remamentu, żeby coś odbudować w sobie, żeby ten cel był bardziej wyraźny. Czasami adoracja w tym pomaga, zatrzymanie się, popatrzenie, że zmierzam we wszystkim do Jezusa, za Jezusem, żeby iść. Nie w kółko, ale za Jezusem. Błogosławię wam na cały dzień, na weekend. Miejcie odważne i gorące serca. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zapraszam, żebyśmy tutaj kliknęli dalej i bądźmy w modlitwie, bądźmy razem z mocnymi w duchu. Niech ta melodia i muzyka nas dalej prowadzi. Do zobaczenia.